Witaj na kanale Co Za Szkoda. Historia Link4 w naszym kraju sięga 2003 roku i jest to pierwsze towarzystwo ubezpieczeniowe w Polsce, które swój model biznesowy oparło całkowicie o direct, czyli zdalną obsługę klienta przez telefon oraz za pośrednictwem internetu. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób możecie zgłosić szkodę w Link4. Ze względu na to, że Link4 jest towarzystwem directowym, nie ma co liczyć na to, że szkodę zgłosisz u agenta. Towarzystwo wskazuje dwie metody zgłoszenia szkody. Pierwszy z nich to kontakt telefoniczny. W tym przypadku przed wykonaniem połączenia przygotuj wszystkie niezbędne dane, aby mieć je pod ręką podczas rozmowy z konsultantem. A są to data, miejsce, opis okoliczności zdarzenia, numer polisy sprawcy, z której będziesz likwidował szkodę, dane osobowe, dane pojazdu, oświadczenie sprawcy wypadku oraz numer rachunku bankowego do wypłaty odszkodowania. Następnie telefonujesz na numer zgłoszenia szkody Link4. W tym momencie wyświetla on się na ekranie. Podczas pierwszego kontaktu konsultant przeprowadzi krótki wywiad i zbierze dane niezbędne do wybrania odpowiedniej ścieżki likwidacji szkody. Ponadto konsultant nada numer sprawy oraz poprosi o przesłanie skanów niezbędnych dokumentów. Na tym etapie rozpoczyna się proces likwidacji Twojej szkody, a Link4 będzie Cię informowało o kolejnych jego etapach. Druga metoda to zgłoszenie szkody za pomocą formularza internetowego na stronie Link4. Podobnie jak w przypadku zgłoszenia telefonicznego, warto przygotować wcześniej wszystkie niezbędne dane dotyczące wypadku. Sam formularz jest bardzo przejrzysty i składa się z czterech głównych etapów. W pierwszym podajemy dane polisy, w drugim dane poszkodowanego, w trzecim opisujemy okoliczności zdarzenia, a w czwartym kroku uzupełniamy dodatkowe informacje. Osobiście uważam, że zgłoszenie szkody za pomocą formularza to najwygodniejsza forma, ponieważ daje nam nieograniczony czas na spokojne przejrzenie dokumentów. Pamiętaj, że po zgłoszeniu szkody towarzystwo może zaproponować telefoniczną likwidację szkody lub wysłać na oględziny likwidatora. O pułapkach, jakie mogą na Ciebie czyhać zarówno w jednej, jak i drugiej formie likwidacji szkody, opowiadałem w jednym z odcinków. Link wrzucam w prawym górnym rogu. Jak widzisz, lista metod na zgłoszenie szkody w Link4 jest dosyć krótka, ale biorąc pod uwagę, że jest to towarzystwo directowe, nie ma co się dziwić. Niezależnie, którą metodę likwidacji szkody wybierzesz, po otrzymaniu odszkodowania koniecznie zweryfikuj, czy ubezpieczyciel nie zaniżył kwoty wypłaty. A to dlatego, że niemal każde odszkodowanie z polisy OC w naszym kraju jest zaniżane. Oznacza to, że ubezpieczyciel wypłaca Ci kilka czy nawet kilkanaście tysięcy mniej niż powinien.
Teraz możesz bezpłatnie sprawdzić wysokość swojego odszkodowania i odzyskać pieniądze w ciągu kilku dni, jeśli okaże się, że ubezpieczyciel wypłacił Ci za małe odszkodowanie. W opisie pod filmem wrzucam link do firm takich jak helpfind.pl, ToTwojaKasa czy AvistaPolska. To proste, uzupełniasz formularz kontaktowy, a specjaliści w ciągu 24 godzin weryfikują, czy należy Ci się dopłata do odszkodowania. Polecam. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że film był dla Ciebie pomocny. A jeśli zostałeś tu do końca, napisz link4 w komentarzu. Powodzenia i szerokiej drogi.